5 powodów, dla których warto zacząć uczyć się gry na ukulele. Przede wszystkim ukulele jest najbardziej przyjaznym instrumentem dla osób początkujących oraz dla dzieci. Małe rozmiary, miękkie struny, niewielkie odległości pomiędzy progami. Wszystko to sprawia, że granie na ukulele jest naprawdę miłe i przyjemne, szczególnie w początkowym okresie. Nasi uczniowie grają swoje pierwsze piosenki i śpiewają już podczas pierwszych kilkunastu minut lekcji. Większość akordów, które gramy na ukulele, z tych podstawowych, jest bardzo prosta do zapamiętania. W wielu przypadkach potrzebujecie do ich zagrania naciśnięcia jednej struny jednym palcem lub dwoma. Ukulele jako instrument muzyczny jest instrumentem stosunkowo tanim. Za przyzwoity instrument, z którym możecie rozpocząć swoją muzyczną przygodę, zapłacicie około 200-250 zł. Nie polecam kupować tańszych instrumentów, ponieważ mogą one być słabo wykonane i może Wam się po prostu niewygodnie na nim grać. Ale około 200-250 zł, jeżeli przeznaczycie, to już będziecie mieć bardzo fajny instrument na start. Znając 5, a może 6 podstawowych akordów, jesteś w stanie zagrać większość popularnych piosenek. Serio, serio. Naprawdę nie potrzeba wiele, żeby po prostu grać. Także tutaj rzecz jest bardzo prosta. Jeśli chodzi o bicia, serio, wystarczą Ci 2-3 bicia i ogarniesz większość piosenek. Także jest to na takim podstawowym, basicowym poziomie, jest to rzecz szalenie fajna, miła, przyjemna i naprawdę każdy może coś zagrać. Niezależne badania prowadzone przeze mnie na randomowej grupie uczestników tychże badań udowodniły, że dźwięk ukulele oraz gra na ukulele poprawia nastrój, wpływa pozytywnie na samopoczucie. Twarze początkowo zmęczone, bądź smutne, bądź zestresowane uśmiechają się. Jest to taki rodzaj brzmienia, który po prostu bardzo pozytywnie wpływa. Sama aktywność, czyli granie, śpiewanie, jest mega relaksująca i naprawdę zachęcam wszystkich do spróbowania, bo to jest super zabawa. Serio.
Dość powiedzieć, że ja jako gitarzystka z naprawdę ponad 20-letnim stażem gry na instrumencie, w zasadzie chyba ponad 25-letnim stażem gry na gitarze, prowadząc teraz zajęcia na ukulele, naprawdę strasznie się relaksuję. To są po prostu moje ulubione zajęcia. Szczególnie z tego względu, że jeśli przychodzą osoby, które nie mają żadnego wcześniejszego doświadczenia muzycznego i zwykle wydaje im się, że nie, pani kochana, mi to słoń na ucho nadepnął, to dla mnie to jest niesamowite widzieć, jak te osoby się otwierają, zaczynają grać, zaczynają muzykować i okazuje się, halo, ja coś potrafię. To nie jest tak, że ja potrzebuję jakichś nadnaturalnych umiejętności, jakiegoś tak zwanego talentu muzycznego. Nie, nie potrzebujesz tego. Żeby mieć frajdę, żeby mieć fun, potrzebujesz tylko chęci przyjścia na warsztaty, przyjścia na jakieś zajęcia albo odpalenia sobie filmików na YouTubie i niczego więcej nie potrzebujesz. Także naprawdę zachęcam Was do spróbowania, jeśli jeszcze tego nie robicie, a jeśli to robicie, to grajcie jak najczęściej, zarażajcie tym swoich bliskich i po prostu sobie wspólnie muzykujcie. Wiecie, cała Polska ukulele.